Chyba chuj z tego będzie. Zgłaszam przeciw, nie będę słuchał takiego pierdolenia.
Dobrze!
Kur...
Zapraszam.
Kurwa, co to jest za trasa? Ja pier...
Jedź, wygraj to, wygraj to.
No gdzie z tym, jak tu człowieku chodniki mają wykatowane tak, że to chuj...
Jedź, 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 jedź.
No i pa, już żeś mnie kurwo zagadał i chuj, wszystko poszło w pizdu.
Co ty robisz?
No patrz, bo tu jest ten. Pa, oni wszyscy przejechali. Dobra, jesteśmy kurwa trzeci, ty chyba. Dobra. Kurwa.
Co ty robisz, kurwa? Ty jesteś jakiś...
Kurwa. <laughs> No mówię ci, że to kurwa dziwne, ja pierwszy raz jadę tą trasę. Jeszcze ty musiałeś przyjść i mnie kurwa skojarzyłeś taką cenutkę. Kurwa.
Ja pierdolę, jaki cwel. Przecież człowieku, ja nie, nie będę z takim cwelem jechał. <laughs> Posiadamy.
Yy, witam, czy twój tata to elektryk? A nie, czekaj.
Co?
Jesteś córką elektryka?
Nie, chyba, nie wiem.
Bo mam do ojebania dwadzieścia dwa centymetry kabla elektrycznego. No albo jesteś tak gorąca, że jak yy, źle, <laughs> zjesz chleb, to wysrasz to.
Zestresowany. Mów śmiało, co się dzieje?
No bo ja tam widziałam kogoś na wózku i on do mnie jechał.
No.
To się przypomniał mi dziadek.
Nie umiem.
No już, dawaj. Wstajemy, kur... i walka z cieniem. Jak Rambi.
Z tobą wszystko dobrze?
No. Co to kur...
Pu, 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 pu. Pu, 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 pu.
Jebany kot.
Co ty kur... Czemu?
To dzikus.
Ale takiego kopa mu wyjebał. Mogę też?
Tak, to dzikus, to akurat może.
Gdzie jest ten kot? Gdzie on kurwa burczy?
No to dziki jest, uważaj, bo one gryzą. To nie jest kot, to nie jest kot.
Jak kurwa gryzą? Pierdolony kot. Jeb, gol!
No to nie tak, to nie tak, kur... nie umiesz, patrz.
Dawaj mu, wy, wypierdol nim w te drzwi, w te drzwi celuj, w te drzwi celuj.
Zobacz. To jest dzikus.
Mbappé! O kurwa, jak wyleciał! Kurwa, jak z procy!
To dzikus jest, uważaj, bo to jest ta...
Dobrze, dobrze. Kurwa, kicia!
On gryzie, on gryzie, uważaj!
Nie!
Zaciął pierdolę.
Nie, nie, nie! Ja nie chcę! <laughs> On mu wyjęła kopa.
Nie wygrasz, nie wygrasz tego, nie
Wygram. Tak, tak! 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 Pieczone! Pieczone! Dobrze! Na pacie jest łatwiej! Jest!
Rozumiesz to? Rozumiesz to, kurwa? Rozumiesz to, kurwa? Tą grę pierdoloną! Czterech leży, kurwa, ja nie wiem, co ja mam zrobić, kurwa. Bo nie wiem, wypierdolę kurwa, dwa heady on stoi, no. Jebana, kurwa, gra! Pizdę jeb...
Brak bodycama.
No idź, idź, powiedz, że sprzeciw i że nie będziesz słuchał pierdolenia.
Zgłaszam przeciw, nie będę słuchał takiego pierdolenia. Zamknijcie się w końcu.
Proszę obstawę o wyprowadzenie obywatela.
Nie widzę.
Dobry remix?
Dobry, dobry. A free jesteśmy już.
Lepsze, no prawie free. Widzą nas. Kurwa!
A słyszałeś o tym, że jelenie chcą przejąć świat? Ja słyszałem, że jelenie budują w podziemiach bombę jeleniową, która wybuchnie i każdy będzie jeleniem.
Ty jesteś.
A co ty chcesz robić, chłopie, o tej porze?
No róbcie, róbcie, ja nie robię pacyfika. Jestem kurwa, nie jestem kryminalistą.
A kim?
Kurwa,
You know, kickboxing, gym, everything. I'm a fighter now. Trzeba tak. Zapraszam. Będziemy się napierdalać.
Ja mogę
Będziemy się napierdalać.
Ja...
Napierdalać się, Majzon. Napierdalać się.
Kurde, ale pani ma ładne włosy.
Ale spierdalaj.
Jeszcze Nepsi.
O kurwa.
Chyba chuj z tego będzie.
Nie, no nie.
A pan może sushi? Bo ja
Jakie kurwa sushi? Jakie kurwa sushi?
No co wy to jecie, psy?
No.
No to poproszę.
Nawet nie ma obecnie na stanie. Chyba że Denisa usmażysz.
No to mój brat, a nie pies, nie wyzywaj go.
To pies.
No to lewa, prawa.
Nie, dynamit! Dy... Nie, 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 dynamit, ten, yy, rozkuj, rozkuj go proszę. Dynamit, proszę. Tak, tak, temu panu...
Nie będzie...
I się kurwa doigrałeś!
Temu panu tak dynamit nie wolno robić, wiesz? Bo, bo on...
On do kanału
On, on ważny jest.
Kurwa mać. To, to wy
Kolega do kanału wpadł,
Denisie mój, wiesz co? Kocham cię. Chciałbym mieć z tobą tylko dzieci.